Paweł Abbott. Peskowicz jeszcze nie. Małecki. Daleko za nim wybiegł Bronowicki. Małecki jednak lepszy. I gol na jeden do zera dla Wisły. Andraż Kirm kończy atak prawym skrzydłem Patryka Małeckiego.
To, co tak naprawdę piłkarze, część się podzieliła, teraz biegnie do... Część do Kirma, część do Małeckiego, chociaż uważam, że to Małecki jest bohaterem całej tej sytuacji.
Ale nie, Grzesiu, przepraszam, nie liczymy Polaków i obcokrajowców, tak?
Pojedynkę sobie...
Bo trzech Polaków, Melikson już jest Polakiem.
Tak, tak.
Akurat trzech Polaków się cieszy, oczywiście to taki żart, ale, ale podzielili się.
Świetnie zamknął, świetnie zamknął to Kirma, ale to, co zrobił Małecki w tej sytuacji, wydawało się, że nie ma szans tak naprawdę, żeby w pojedynkę sobie z Bronowickim tak sobie pobie, obiec go.
A ściągał go, zobacz, jeszcze go próbował ściągnąć Bronowicki do, do ziemi, ale te mocniejsze dwójki i czwórki Patryka Małeckiego jednak pozwoliły mu na nogach się utrzymać.
Wszystko mu tutaj, wszystko mu tutaj spasowało. Był przytrzymywany, nie przewrócił się. Dograł, piłka po rykoszecie, jeszcze widzieliśmy, przeszła prosto pod nogi Kirma.
A Kirm, a Kirm wyprzedził Szyndrowskiego. Grodzicki. Szyndrowski. Grzyb, Jankowski. Straka, dobra piłka, uwaga, szansa dla Ruchu!
Świetna piłka.
I jest wyrównujący gol! Bardzo ładnie rozegrany atak chorzowian, Wojciech Grzyb na jeden jeden.
No ależ fantastyczna akcja. <laughs> Mirek powiedział, że tutaj jeszcze Ruch nie powiedział ostatniego słowa. Tutaj widzimy trzy minuty po, po wznowieniu. Mamy wyrównującego gola, ale przede wszystkim bardzo dobra akcja. Naprawdę ciekawy pewnie też materiał do analizy. Ta cała akcja chorzowskiego, chorzowskiego ruchu.
Tak jest, bardzo dobre tempo, Grzesiek, bardzo, do, bardzo szybko grana przede wszystkim. Wszyscy w ruchu, w pełnym ruchu tutaj byli w tej akcji i wszystko co do centymetra, także i Wojtek Grzyb też, pro, profesor widział, że bramka się rzuca, po, podbił piłkę.
Skrócił Parejko dobrze, zrobił co mógł, ograniczył w miarę możliwości Tutaj kon...
Wojtka i go odpuścił.
Tak, jak stanie, że tak powiem, twardą linia obrony, to musi ktoś iść defensywny. Na pełnej szybkości nie ma szans.
A teraz Jirsak i jest już dwa jeden dla Wisły.
Ależ wszystko dzisiaj prawą stroną się dzieje.
Tomasz Jirsak. To musi być jeden z pierwszych kontaktów w ogóle z piłką Tomasza, Tomasza Jirsaka.
No już wcześniej wyszedł po piłkę i tam próbował zagrać dłuższą, ale widział, że ustawiony jest obrona rucha i, i ruchu i próbował dalej rozgrywać, ale tutaj ten strzał bardzo, bardzo dobry.
No. Ależ tutaj właśnie na zdjęciu pokazywany trener Maskan miał nosa, wprowadzając tego zawodnika od początku drugiej połowy.
Zagrał piłkę do środka głową. Grzegorz Bronowicki prosto pod nogę Jirsaka, już nie zdążył zablokować ani Bronowicki, ani Grodzicki. Wiślaka po krótkim rogu. Tomasz Jirsak. Do Jankowskiego. Palić. Wilk do boku. Teraz już Patryk Małecki. Małecki, Grodzicki pomógł koledze z zespołu. Jeszcze Patryk Małecki i gramy. Małecki. Odegranie od Jirsaka. Gol na trzy do jednego.
I to jest dla mnie asysta naprawdę
Roku, roku.
Fantastyczna, tak. Tomasz Jirsak, Maor Melikson i zawodnik z Izraela na trzy do jednego.
stadiony świata.
A Jirsak tylko zamarkował strzał.
No powiem szczerze, że Melikson się tego nie spodziewał, będziecie widzieć to na powtórce. No, na stu piłkarzy dziewięćdziesięciu ośmiu by albo dziewięciu oddawało strzał.
Zdecydowanie.
Maor Melikson trzy jeden dla Wisły. Tutaj znów niesamowitą pracę zrobił Patryk Małecki.
Tak, a trener, Ma trener Maskan dosłownie do tej pory aż klaskał cały <laughs> czas.
Świetnie.
Dla Tomasza.